Cześć, witajcie.
Cześć, siemanko, witamy Was.
Kochani, dzisiaj chcielibyśmy poruszyć temat dotyczący zadanego pytania przez jedną z osób na naszej grupie zamkniętej, która zadała nam dosyć ambitne pytanie, jaką książką lub filmem zainspirowalibyśmy młodych ludzi. To pytanie oczywiście jest dosyć trudne i można by powiedzieć, że nawet jest takie szerokokątne i ciężko jest w kilku zdaniach odpowiedzieć na to pytanie, ale my dzisiaj postaramy się chociaż pokrótce na nie odpowiedzieć. I przygotowaliśmy krótką listę filmów i seriali, które naszym zdaniem warto jest zobaczyć i na pewno nimi się zainspirować, ale warto podkreślić, że każdy z nas ma swój własny określony gust i czasem ciężko jest po prostu trafić w ten gust, więc mamy nadzieję, że te nasze dzisiejsze propozycje przypadną Wam do gustu i wybierzecie coś dla siebie, ale mamy także nadzieję, że Wy nas zainspirujecie filmem, czy książką, których my tutaj nie wymieniliśmy, a być może nawet nie widzieliśmy. Prawda, Tomku?
Tak.
To zaczynamy.
Znaczy, generalnie ta lista jest mojego autorstwa. Ania ma swoje, bym powiedział tutaj, <clears throat> faworytów. Ja szybciej tylko powiem, że filmy, które tutaj proponuję, oczywiście to jest tylko mój subiektywny wybór. To są filmy, czy seriale, które mi przyszły od razu na myśl po tym, jak otrzymaliśmy to pytanie. Czyli coś gdzieś musi to znaczyć. To znaczy w tym sensie, że to są filmy i seriale, które pobudzają myślenie, pobudzają zadawanie pytań, pokazują wielowątkowość i złożoność postaci głównych bohaterów i co ciekawe odzwierciedlają w bardzo wysokim stopniu realia epoki, którego dotyczą, więc to są jakby takie główne wyznaczniki, którymi się kierowałem przy doborze tej listy króciutkiej. Moja lista jest następująca. Numer 1 to jest Kapitan Alatriste, film z roku 2006 z fenomenalną rolą Viggo Mortensena. To jest okres epoki nowożytnej, wojny hiszpańsko-niderlandzkie, do tego się włącza Francja, to jest początek wojny trzydziestoletniej. Świetne wątki życia od ludzi na najniższych szczeblach hierarchii społecznej aż po monarchę, więc gorąco, gorąco polecam. Viggo Mortensen gra żołnierza korony hiszpańskiej, awanturnika, najemnika. Naprawdę film świetnie zrobiony, film hiszpański.
Jak ci, którzy znają Viggo Mortensena, wiedzą, że on biegle włada tym językiem, więc film naprawdę świetnie nakręcony. Drugi to jest Admirał z roku 2015, również epoka nowożytna. Film poświęcony postaci admirała Ruytera, Van der Ruytera, twórcy potęgi morskiej Holandii. Też świetnie nakręcony film batalistyczny, ale też różne wątki życia ludzi, zwykłych mieszkańców Niderlandów. Trzeci to myślę, że wszystkim znany i w jakiś sposób też chyba oddziałujący na różne pokolenia. Aleksander z 2004 roku, czyli epicka opowieść o życiu Aleksandra Macedońskiego. Z roku 2014 film pod tytułem 1864, to jest film duński, który opowiada o epizodach z wojny duńsko-pruskiej o Schleswig-Holstein. Też na tle życia zwykłych ludzi pokazane są realia wojny, ale także właśnie ten wydźwięk wśród miejscowej ludności, jaki wojna niosła za sobą efekty po prostu. I ostatnia rzecz to jest dwuczęściowa trylogia, <laughs> dwuczęściowy epicka opowieść z okresu wojny domowej, Bogowie i generałowie, poświęcona w głównej mierze postaci generała Armii Konfederacji Stonewalla Jacksona. To są takie moje propozycje. No niestety, ale z racji tego, czym się zajmuję, czyli jako, że jestem historykiem wojskowości, głównie u mnie <laughs> dominują tego typu filmy. Natomiast, przepraszam Was, trzymam tutaj telefon, więc ja czytam z kartki, więc muszę to jakoś umieć pogodzić. Jeżeli chodzi o seriale, to dwa wojenne, to jest Kompania Braci, Pacyfik. Myślę, że ci, którzy widzieli, to nie muszę ich przedstawiać. W seriale naprawdę świetnie nakręcone, też wielowątkowe, wielopłaszczyznowe, pokazujące dramaty ludzkie na tle toczącej się wojny. Rzym z 2005 roku, zresztą z tej listy możecie zorientować się, że dużo takich właśnie obrazów filmowych, które to znaczy dużo, te, które tutaj prezentuję, głównie są z pierwszej dekady obecnego stulecia, więc to pokazuje, jak wtedy płodne było kino, jeżeli chodzi o obrazy historyczne. To jest serial świetnie nakręcony, który pokazuje realia życia w starożytnym Rzymie w okresie panowania Juliusza Cezara. I ostatnia rzecz, polski wątek, Czas honoru. To jest rzecz, która... No chcesz trzymać? Bo nie wiem, czy ja źle trzymam, czy jak.
Tak mam trzymać? Dobra, to ja już trzymam. To puść. Czas honoru to jest ten ostatni serial, który wydaje mi się, że wart jest obejrzenia. No, polska kinematografia jednak przesączona jest pewnego rodzaju patetyzmem. Nie do końca mi się to podoba. Owszem, czasami jest to potrzebne, ale nie zawsze. Czas honoru jest naprawdę świetnie nakręconym serialem, chociaż mi osobiście jako zawodowemu historykowi bardzo często zgrzytały zęby. No ale to wiadomo, to wynikało z tych rozbieżności, z realiów, faktów, z tym, co było w tym filmie. Natomiast w serialu serial jest naprawdę świetnie nakręcony. I to są moje propozycje.
Moje propozycje są nieco krótsze, dlatego że zajmując się stosunkami polsko-francuskimi i Francją, tak naprawdę na pierwszy rzut oka wszedł mi serial o Marsylii. I to jest serial, już nie pamiętam, z którego to jest roku, ale my oglądaliśmy go dosyć niedawno. I opowiada oczywiście on o historii miasta, o jego wszystkich blaskach, cieniach, wszystkich niuansach i politycznych, i gangsterskich. Także wszystkie ciemne, brudne sprawy są w tym serialu poruszane. Burmistrzem miasta jest oczywiście Gérard Depardieu, więc rzeczywiście serial robi ogromne wrażenie, nawet te takie widowiskowe, a propos samego klimatu Marsylii. Kolejny film to film dotyczący afery, teraz mi wyleciało z głowy.
Dreyfusa.
Dreyfusa, tak, afery Dreyfusa. I to są akurat takie filmy, do których ja chętnie wracam i chętnie je oglądam, bo rzeczywiście są nakręcone bardzo dobrze. A propos książek, to jest temat bardzo szeroki i myślę, że nie ma tutaj jednej takiej odpowiedzi, jaką książkę na dzień dzisiejszy byśmy polecili, prawda? No bo stricte naukowe, no wiadomo, że trzeba znać pewnego rodzaju specyfikę. Młody człowiek musi znać specyfikę, żeby w ogóle zrozumiał książkę historyczną, a z popularno-naukowych?
Nie wiem, no nie przychodzi mi nic do głowy. No ja skupiłem się na obrazach filmowych. No literatura popularna jest bardzo bogata teraz. Różne są pozycje na różne tematy. Ja na pewno bym polecał literaturę wydaną w języku polskim, ale obcokrajowcom. To znaczy chodzi mi o to, że poświęcone historii powszechnej. Bardzo dużo takich pozycji książkowych widzę w składnicach tanich książek. To nie są duże koszty, kilkunastozłotowe, a można przeczytać bardzo barwnie opisane epizody z historii albo poszczególnych państw, albo w wymiarze epok, i które pokazują też właśnie pewne zniuansowanie życia ludzi, życia władców, czy to dotyczy starożytności, czy średniowiecza, czy epoki nowożytnej, bo to głównie z tych epok te książki są w Polsce dostępne, czy dotyczą tych epok, ale też oczywiście z wieku XX też się takowe pojawiają. Ale ciężko mi jest teraz przytoczyć konkretne tytuły. Myślę, że to po prostu trzeba, można, nie trzeba, można przejść się do takiej składnicy, czy to będzie Dedalus, czy tania książka, i po prostu spróbować sobie tak, wybrać, zobaczyć, otworzyć książkę, zobaczyć, czy ten język, którym jest ta książka napisana, pasuje, czy zaintryguje nas i zdecydować się na kupno lub też nie.
I wtedy rzeczywiście pooglądać sobie i spróbować, tak? Wybrać. Kochani, tematu i tak nie wyczerpiemy, dlatego że szerokie jest to spektrum i naprawdę, tak jak już na samym początku powiedzieliśmy, ciężko jest trafić w gust drugiego człowieka. I myślę, że też ciężko jest zainspirować kogoś, kogo tak naprawdę nie znamy, kogoś, kto nawet nie wyraża, że tak powiem, swojego światopoglądu, co go tak naprawdę interesuje, bo dopiero po zorientowaniu się, kto jaki ma zakres zainteresowań, dopiero wtedy rzeczywiście możemy cokolwiek szerzej powiedzieć. Ale to pytanie naprawdę jest niezwykle ważne, bo to też otwiera dla nas jako historyków taką próbę zastanowienia się rzeczywiście, jak można i czym można zainspirować dzisiaj młodego człowieka, żeby on rzeczywiście chciał nie tylko czytać książki historyczne, ale także, żeby chciał z tą historią żyć tak naprawdę na co dzień, bo my codziennie tworzymy historię, czy tego chcemy, czy nie. Więc to jest istotne, żeby ta wiedza historyczna cały czas była pogłębiana wśród młodych ludzi i żeby ona się absolutnie nie sprowadzała tylko i wyłącznie do dat historycznych.
Chyba na tym zakończymy dzisiaj.
Tak, na tym zakończymy. Życzymy Wam, tak?
Znaczy, czekamy na opinie, czekamy na wasze sugestie, czy rozwinąć jakieś wątki, czy sami macie jakieś propozycje właśnie odnośnie czy literatury, czy filmu, czy serialu, które można byłoby polecić młodym ludziom.
Czekamy na opinię, tak. Tak.
Czekamy na wszystkie sygnały z waszej strony.
Żegnamy Was z kampusu UJ-u. Akurat zwiedzamy kolejne tutaj miejsca.
Dzisiaj budynek Wydziału Fizyki i Informatyki. Nie, informatyki, astronomii, przepraszam.
Tak. Pogoda nam dopisuje, jest niezwykle gorąco.
Stąd też kapelusze u nas.
Stąd też kapelusze. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was i zaciekawiliśmy tym filmikiem. Czekamy także na Wasze głosy. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło. Cześć!